Adisebaba.
Pewnego razu w lesie żył sobie pewien zając. Całymi dniami tylko skakał i zachwycał się sobą. Zając uwielbiał przechwalać się tym, że był szybszy od pozostałych zwierząt w lesie.
Jestem najszybszy w całym lesie. Czy ktoś się odważy ze mną ścigać?
Biegał bardzo szybko, bo miał wielkie stopy. Inne zwierzęta bardzo nie lubiły jego popisów i nigdy nie wygrały żadnego wyścigu.
Tak, znowu wygrałem. Dlaczego? Bo jestem szybki.
Zając zawsze i wszędzie powtarzał: jestem taki szybki, że nikt nie może mnie pokonać. Te słowa zaczęły denerwować wszystkie zwierzęta w lesie.
Okej, może i jest najszybszy, ale to, jak to mówi i jak się popisuje, nie jest miłe.
Ktoś powinien mu dać nauczkę, sprawić, żeby zmądrzał.
Opowieści o zającu dotarły do żółwia. Żółw poruszał się bardzo wolno. Potrzebował całych dni, aby pokonać dystans, który zając robił w minutę. Żółw miał nadzieję, że kiedyś trafi na zająca. Poszedł do innych zwierząt, aby powiedzieć im, że zamierza ścigać się z zającem.
Ty chcesz się z nim ścigać?
Nawet najszybsze zwierzęta nie pokonały zająca. Jak tobie miałoby się to udać? Spokojnie, zostawcie to mnie.
Żółw podszedł do zająca.
Dzień dobry, panie zającu. Szukałem pana.
Zaciekawiony zając zapytał.
A czemuż to mnie szukałeś?
Słyszałem, że jesteś najszybszy w całym lesie. Właściwie to tylko twoje zdanie. Więc żeby być pewnym, chciałbym się z tobą ścigać. Zobaczmy, kto jest szybszy.
Gdy tylko żółw przestał mówić, zając zaczął się śmiać tak głośno, że wszystkie zwierzęta w lesie go słyszały.
<laughs> Ty? <laughs> Ze mną? <laughs> Wyścig? <laughs> Żartujesz sobie? Nie ma możliwości, żebyś mnie pokonał. Wygram wyścig, zanim zrobisz pierwszy krok.
Dopóki nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieć, czy masz rację.
Okej, przygotuj się lepiej. Jutro rano się ścigamy.
Kiedy żółw zaczął się oddalać, zając dalej się śmiał.
<laughs>
Następnego ranka wszystkie zwierzęta przybyły, by obejrzeć wyścig. Żółw czekał już na linii startu.
Żółw uśmiechał się i był bardzo pewny siebie.
Proszę, powiedz mi, jak zamierzasz pokonać zająca?
Jeśli zając naprawdę jest taki dumny z siebie, jak mówicie, i lubi się popisywać, to ten wyścig nie będzie wcale trudny.
Chwilę później zarozumiały zając, trzymając marchewkę, pojawił się na umówionym miejscu.
Chodźmy się ścigać i zakończmy to. Nie jadłem jeszcze śniadania.
Po krótkim przygotowaniu stanęli na linii startu.
Ten, kto pierwszy przekroczy czerwoną linię na końcu lasu, wygrywa.
Krety dał znak i wyścig się rozpoczął. Zając wystartował jak strzała, żółw zaś zaczął bardzo powoli. Wow! Zająca już nie było widać. Zwierzęta, które oglądały wyścig, były już pewne, że żółw go przegra. Po przebiegnięciu kawałka zając zatrzymał się i obejrzał się za siebie, ale droga była pusta.
Wygląda na to, że żółw skończy wyścig dopiero w nocy. Lepiej sobie usiądę i dokończę jeść marchewkę.
Zając skończył jeść marchewkę i popatrzył na drogę. Zobaczył, że żółw powoli się zbliża. Uśmiechnął się zuchwale, wstał i kontynuował wyścig. Zając był już blisko mety.
Jestem trochę śpiący po śniadaniu. Usiądę pod drzewem i utnę sobie krótką drzemkę.
Zając był tak pewny, że wygra wyścig, że spokojnie zasnął. Żółw szedł bardzo powoli, ale z dużą pewnością siebie. W końcu dotarł do zająca. Zobaczył, że zając zapadł w głęboki sen. Nie zatrzymując się, żółw dalej szedł swoim tempem. Chwilę później zając się obudził. Rozejrzał się, ale nigdzie nie widział żółwia.
Nigdzie nie widać żółwia. Może już nie chce się ścigać. <laughs> Powinienem już skończyć ten wyścig.
Kiedy zając powoli wyruszył w stronę mety, zobaczył nagle, że żółw go wyprzedził. Właściwie to był już tuż przed metą. Używając całej swojej energii, zając próbował go dogonić.
Ale żółw właśnie zakończył wyścig. Zwierzęta, które czekały na mecie, były bardzo szczęśliwe. Wszyscy zaczęli podrzucać żółwia do góry z wielką radością. Zając za to stał na rogu i był bardzo smutny. Żółw, zwycięzca wyścigu, podszedł do zająca.
Panie zającu, najważniejsze jest bycie systematycznym we wszystkim, co się robi. Przechwalanie się i samouwielbienie to wady. Pokonałem cię nie dlatego, że byłem szybszy, ale dlatego, że byłem mądrzejszy i podszedłem do tego na poważnie.
<laughs> Masz rację, od teraz kończę się przechwalać i mówić, że jestem szybszy od innych.
Powinienem już wracać. Czeka mnie długa droga do domu.
Żółw uśmiechnął się i ruszył w swoją stronę. Zając dostał dobrą lekcję i zrozumiał swoje błędy. Od tego dnia już nigdy nie przechwalał się i już nigdy się z nikim nie ścigał. Dawno, dawno temu para starszych ludzi mieszkała w starej chatce przy lesie. Żyli spokojnie i szczęśliwie. Żałowali tylko, że nie mieli żadnych dzieci. Pewnego dnia, kiedy starsza pani robiła ciasto, jej mąż wszedł do kuchni.
Kochanie, co tam dzisiaj pieczesz?
Och, mój drogi, piekę dzisiaj piernikowego ludzika. Starsza pani położyła ciasto i wycięła kształt piernikowego ludzika. Po wsadzeniu do pieca usiadła i czekała, aż piernikowy ludzik się upiecze. Kiedy już czuła przepyszny, słodki zapach unoszący się w kuchni, założyła swe rękawice i wyciągnęła piernikowego ludzika. Przyszedł czas, aby go udekorować. Oczy zrobiła z rodzynek i śliczny nosek z cukierka. Potem użyła lukru, aby zrobić włosy i ubrania. Na końcu użyła wisienek, aby zrobić mu guziczki. Spojrzała na swoje arcydzieło i powiedziała: Mój piernikowy ludzik wygląda przepięknie, ale czuję, jakby czegoś tu brakowało. Starsza pani spojrzała na niego jeszcze raz. A, jego usta! Zapomniałam mu zrobić usta. Używając lukru namalowała usta piernikowemu ludzikowi. Tak, teraz jesteś gotowy, mój piernikowy ludziku. Nagle stało się coś niespodziewanego.
Dziękuję.
Ale jak to możliwe? Ty mówisz? Piernikowy ludzik nagle wstał i zaczął biec.
Tak, mogę też biec.
Piernikowy ludzik zeskoczył z blachy na krzesło, a potem na podłogę. Zaczął szybko biec przez kuchnię aż do drzwi. Wracaj tu! Wracaj! Starsza pani krzyknęła. Piernikowy ludzik powiedział biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani wybiegła do ogrodu i zaczęła gonić piernikowego ludzika. Starszy pan wyjrzał przez okno, zobaczył biegnącą żonę i krzyknął.
Dlaczego biegniesz?
Starsza pani odpowiedziała mężowi biegnąc. Mój piernikowy ludzik ucieka. Próbuję go dogonić. Starszy pan za nie mówił. Starsza pani biegła za piernikowym ludzikiem bardzo szybko, ale piernikowy ludzik był jeszcze szybszy i nie można było go złapać. Po chwili piernikowy ludzik przebiegał przy farmie i zauważyła go krowa. Co za ciasteczko? Powinnam go złapać i zjeść. Krowa również zaczęła gonić piernikowego ludzika. Czekaj, nie uciekaj, tylko cię zjem.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia mnie goni, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Starsza pani i krowa goniły piernikowego ludzika. Zauważyła go również świnka. O, pierniczki! Lubię pierniczki. Czekaj, złapię cię. Piernikowy ludzik odpowiedział śwince biegnąc.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia i krowa mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy wszyscy biegli z piernikowym ludzikiem na przedzie, starszą panią, krową i świnką za nim, nawet kura zauważyła piernikowego ludzika, kiedy szukała jedzenia. Ko, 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 to będzie moje śniadanie. I tak kura również dołączyła do pościgu. Biegnij ile chcesz, piernikowy ludziku, i tak cię złapię.
Biegnę, biegnę tak szybko, jak potrafię. Babcia, krowa i świnka mnie gonią. Ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik na przedzie, starsza pani, krowa, świnka i kura wszyscy biegli, ale piernikowy ludzik oddalał się i oddalał coraz bardziej od całej reszty. Piernikowy ludzik był bardzo szczęśliwy i dumny z siebie.
Jestem najlepszym i najszybszym piernikowym ludzikiem na świecie. Tak, to ja. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Kiedy spojrzał przed siebie, zobaczył, że dobiega do rzeki. Zatrzymał się, ponieważ wiedział, że w wodzie bardzo zmięknie.
Ojej. Co teraz?
Starsza pani, krowa, świnka i kura coraz bardziej się zbliżały. Nagle zza drzewa pojawił się przebiegły lis.
Umiem pływać. Jeśli chcesz, to ci pomogę.
Piernikowy ludzik pomyślał chwilę.
A co jeśli mnie zjesz? Nie musisz się martwić, nie zjem cię. Chcę ci tylko pomóc przejść przez rzekę.
Piernikowy ludzik zaufał przebiegłemu lisowi i wskoczył na jego ogon, trzymając się tak mocno, jak potrafił, a lis wskoczył prosto do rzeki i zaczął płynąć. Kiedy starsza pani, krowa, świnka i kura dobiegły do brzegu rzeki, zobaczyły, że piernikowy ludzik oddala się wraz z lisem. Bezsilnie patrzyli, jak odpływają, bo wiedzieli, że już nic nie zrobią. Rzeka stawała się coraz głębsza, a woda się podnosiła.
Hej lisie, podnieś ogon, prawie się zamoczyłem. Wejdź na mój grzbiet, tam jest bezpieczniej.
Piernikowy ludzik wskoczył na grzbiet lisa. Płynęli tak chwilę, ale woda znowu się podniosła, a grzbiet zaczął moknąć.
Obawiam się, że możesz się zamoczyć. Skocz na moją głowę, jest trochę wyżej.
Piernikowy ludzik wspiął się na jego głowę, ale woda sięgała coraz wyżej.
Woda podniosła się za mocno. Może wskoczysz na mój nos, jest najwyżej.
Piernikowy ludzik wskoczył na czubek nosa. Kiedy już prawie dopłynęli do brzegu, lis podniósł nos, wyrzucając piernikowego ludzika w powietrze, otwierając pysk. Piernikowy ludzik spadał prosto do pyska lisa, który chciał go zjeść. Ale to się nie udało, bo kiedy piernikowy ludzik był w powietrzu, złapał go w dziób przelatujący kruk. Lis tylko stał i patrzył z otwartym pyskiem. Piernikowy ludzik poczekał, aż polecą trochę dalej i zapytał.
Czy kruki jedzą ciasteczka? Tak.
Kiedy kruk otworzył swój dziób, piernikowy ludzik spadł na dół i biegł dalej tak szybko, jak potrafił.
Biegnę, biegnę, tak szybko jak potrafię. Babcia, krowa, świnka, kura, lis i kruk mnie gonią, ale jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik biegł i nigdy się nie zatrzymywał. Jeśli kiedyś zobaczysz biegnącego piernikowego ludzika, nie próbuj go gonić, ponieważ to piernikowy ludzik i nikt go nie złapie.